Jeśli miałabym wskazać współczesną serię, która w pełni odrodziła klasyczny kryminał, taki w stylu Agathy Christie, to zdecydowanie byłaby to seria Na noże. Rian Johnson stworzył klimatyczny świat zagadek z topową obsadą aktorską i z kultowym bohaterem, który swoją charyzmą potrafił zdominować ekran. Tym bohaterem jest oczywiście Benoit Blanc, detektyw o południowym akcencie, który w chaosie i hipokryzji bogatych wciąż potrafił odkryć prawdę. Dwa poprzednie filmy stały się hitami, ale też wzorcem, jak łączyć kryminalny motyw whodunit ze społecznym komentarzem i z lekką ironią. A teraz, po 3 latach, seria powraca z kolejną częścią: Wake Up Dead Man, w Polsce pod tytułem Żywy czy martwy. Johnson od samego początku sugerował, że będzie to najmroczniejsza, najpoważniejsza i najbardziej osobista sprawa w karierze naszego detektywa. W tym materiale opowiem o całej historii serii Na noże, skąd wziął się fenomen, jak rodziła się seria i przede wszystkim, dlaczego warto włączyć Netflixa 12 grudnia i obejrzeć nową część tej historii. Zanim zaczniemy, jeśli ten materiał Ci się spodoba, daj proszę suba. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi pomoże w rozwoju kanału. A już coraz bliżej do 1000 subskrybentów. Dołączysz? Historia Na noże sięga dużo dalej niż do roku 2019, w którym dostaliśmy pierwszy film. Reżyser Rian Johnson nosił w głowie ten pomysł jeszcze przed filmem Looper, a nawet przed chwilą, gdy Hollywood zaczęło widzieć w nim reżysera widowiskowych projektów. Wszystko zaczęło się, gdy zastanawiał się nad tym, czy współczesna publiczność nadal potrzebuje klasycznej zagadki kryminalnej, czystej gry intelektualnej, bez pościgów, wybuchów i CGI. Johnson czuł, że to forma, która zniknęła z mainstreamu, a której zdecydowanie brakuje we współczesnym kinie. Największym źródłem inspiracji była dla niego oczywiście Agatha Christie, szczególnie pod względem podejścia do narracji, umiejętność budowania napięcia poprzez drobne gesty, spojrzenia, aluzje czy relacje między bohaterami. Obok tego Johnson wskazywał film Ostatnie słowo Shelley, który w dużym stopniu wpłynął później na kontynuację Glass Onion, oraz film Gosford Park, który uwielbiał za połączenie humoru z elegancją. Gdzieś między nimi znalazła się jeszcze fascynacja teatrem i muzyką. I to właśnie muzyka odegrała tu zaskakująco ważną rolę. Każdy tytuł jego filmu to nawiązanie do konkretnego utworu. Pierwszy, Knives Out, jest zaczerpnięty od zespołu Radiohead, drugi, Glass Onion, od Beatlesów, a trzeci, Wake Up Dead Man, od U2. Johnson mówił otwarcie, że te tytuły są dla niego jak drogowskazy, które wyznaczają mu ton filmu. Utwór Radiohead był chłodny i surowy, Beatlesów wielowarstwowy i autoironiczny, U2 to natomiast nawiązanie do mroku, duchowości oraz niepokoju. I taki właśnie zapowiada się trzeci film z serii.
That is hooey. Harlan, he bought this place in the 80s from a Pakistani real estate billionaire.
Oh, shut up.
Główną osią serii jest oczywiście Benoit Blanc. Niezaprzeczalnie widać w nim nawiązania do kultowej postaci z powieści Agaty Christie, czyli Herkulesa Poirot. Jednak w wersji Johnsona detektyw to przewrotny komentarz do klasyki kryminału. Benoit Blanc z jednej strony jest elegancki, błyskotliwy i obdarzony talentem do obserwacji. Z drugiej natomiast to człowiek, który błądzi, a czasem nawet celowo gra nieporadnego, żeby inni mogli go zlekceważyć, a dzięki temu on może osiągnąć swój cel. Daniel Craig stworzył tutaj rolę zupełnie odwrotną od tej z Jamesa Bonda. Tutaj jest ironiczny i ekscentryczny. Co więcej, Johnson od drugiego filmu wprowadził subtelny, ale ważny wątek – seksualność Blanc. Jego partnerem jest grany przez Hugh Granta Philip,
Blanc, there's someone here for you. With a box.
co sprawia, że sam Blanc staje się coraz bardziej pełnokrwistą postacią. W nowej części Johnson zapowiada, że Blanc zostanie doprowadzony do emocjonalnych granic, co może oznaczać nie tylko największą zagadkę w jego karierze, ale też wejście głębiej w jego przeszłość. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę, żeby przypomnieć sobie poprzednie filmy. Oczywiście bez fabularnych spoilerów, bo warto je obejrzeć ponownie i nawet ze świadomością zakończenia wyłapywać niuanse w nich zawarte. Pierwszy film, Na noże, był współczesną opowieścią o bogatej rodzinie, której pozornie idealne relacje pękają, gdy pojawia się pytanie o spadek. Śmierć pisarza Harlana Twombleya staje się punktem startowym, ale rdzeniem fabuły jest konflikt klasowy.
Why can't I beat you at this game?
Because I'm not playing to beat you, I'm playing to build a beautiful pattern.
Marta, opiekunka mężczyzny, zostaje wrzucona w świat pełen manipulacji. Natomiast Blanc, choć ekscentryczny, jest tu przede wszystkim ciepłym, ludzkim obserwatorem. Druga część, Glass Onion, niemal całkowicie zmieniła estetykę. Zamiast gotyckiego domu dostaliśmy słoneczną wyspę miliardera. Zamiast dusznej posiadłości – luksus, przepych i sztuczną bliskość. Johnson celowo uderzył w klimat satyry na kulturę celebrytów i miliarderów. A Blanc, choć ubrany w lniany garnitur, wciąż pozostaje jedynym człowiekiem, który nie daje się oślepić pozorom. No i tutaj mamy pandemiczny klimat opowieści. Oba filmy łączy humor i pozorne odkrycie powodów morderstwa w pierwszej części filmu, tylko po to, żeby prawdziwy twist poznać na samym końcu. Wśród ocen widzów niezaprzeczalnie seria Na noże odniosła duży sukces. Pierwszy film powstał jako samodzielny eksperyment, lecz po premierze szybko stał się jednym z największych zaskoczeń roku. Zgarnął 311 milionów dolarów przy budżecie zaledwie 40 milionów i natychmiast zajął miejsce w kulturze jako nowoczesna reinterpretacja klasycznego whodunit.
whodunit. Sukces pierwszej części zapoczątkował negocjacje nad kontynuacjami i wtedy pojawił się Netflix, który w 2021 roku kupił prawa do dwóch sequeli za rekordowe 469 milionów dolarów, wyprzedzając Amazona i Apple. W Hollywood tę transakcję określano jako zdumiewającą, ale było jasno, że Netflix oczekiwał wielkiej franczyzy. Drugi film, Glass Onion, powstał w zupełnie innym klimacie. Kręcony podczas pandemii w słonecznej Grecji, inspirowany był wakacyjnymi kryminałami w stylu Śmierci na Nilu czy Zła pod słońcem. Johnson świadomie odciął tę część od poprzedniej. Chciał, żeby każdy film działał jako osobna historia, ale z tym samym detektywem, tak jak to było w klasycznej powieści o Poirot. Ocena drugiej części była nadal bardzo dobra, choć bardziej zróżnicowana. Warto również zauważyć, że filmy Johnsona są pełne aluzji, zarówno literackich, filmowych, jak i teatralnych. Na noże nawiązuje do klasycznych, zamkniętych zagadek kryminalnych, ale wprowadza motyw polityczny i społeczny. Glass Onion to nie tylko gra słów, ale też koncept. Warstwa po warstwie każda kolejna odsłania kłamstwa bohaterów. Natomiast tytuł Wake Up Dead Man sugeruje kompletnie inną energię. Johnson mówił, że w trzeciej części wykorzystuje elementy gotyku i symbolikę religijną. Dostaniemy więc mroczne lokacje, opactw, opuszczonych posiadłości i chłodnych europejskich krajobrazów. Zdjęcia powstawały we Włoszech i Irlandii, więc możemy spodziewać się czegoś na styku kryminału i legend o duchach, choć osadzonych mocno w rzeczywistości. Mam też nadzieję, że również z dozą humoru typową dla poprzednich części.
Thinks I did it. I didn't do it.
This goes way beyond normal police work. Perfectly impossible crime.
Według opisu trzecia część serii opowiadać będzie o współpracy detektywa Benoit Blanc z młodym księdzem, a sprawa dotyczyć będzie zbrodni w małomiasteczkowym kościele. Film miał już swoją premierę w wybranych kinach za granicą i oceny są pozytywne, 8 na 10 na IMDb, a niektórzy nawet wskazują, że jest lepszy niż poprzednie części.